No teraz w Puls Raporcie powieje luksusem, bo apartamentowiec, o którym powiemy, ma szansę stać się najwyższym budynkiem w Polsce, a przez jakiś czas nawet największym budynkiem mieszkalnym nie tylko w kraju, ale i w całej Europie Środkowej.
I to jeszcze jakim? Budynek ma być bardzo wysoki, znajdujące się w nim mieszkania ekskluzywne, a ceny wyjątkowo wysokie. Za metr kwadratowy trzeba zapłacić, wiesz?
<laughs> Nie wyobrażam sobie tego.
Bagatela nawet czterdzieści tysięcy złotych. Mimo że obiektu jeszcze nie ma, to chętnych nie brakuje. Arkadiusz Miśta.
W tym miejscu za trzy lata powstanie najwyższy w Polsce drapacz chmur. Żeby wykupić w nim apartament na ostatnich piętrach, trzeba odkładać średnią krajową pensję przez ponad dwieście lat. Bądź wygrać w totolotka, ale pod warunkiem, że będzie kumulacja. Za apartamenty wyższej klasy i z lepszym widokiem należy zapłacić bagatela ponad sześć milionów złotych. Klienci płacą nie tylko za podłogi i ściany, ale także za prestiż, widok z okna i sąsiedztwo. Choć trudno powiedzieć, kto w tym miejscu będzie mieszkał.
Ludzie, którzy e, potrzebują akurat takiej atmosfery, potrzebują być może snobistycznego, znanego e, sąsiedztwa, którzy będą się w takim towarzystwie dobrze czuli. Ja wolę mieć naturę, wolę mieć własny ogród.
Na pewno ktoś bogaty, no na pewno ktoś, kto jest na jakimś wyższym stanowisku, nie na pewno nie, <laughs> nie przeciętny człowiek szary.
W środku znajdą się też luksusy, którymi nikt by nie pogardził. Centrum spa, zielone tarasy, ogród zimowy, restauracje i korty tenisowe. Nie zabraknie też basenu, ale mieszkań w Sky Tower może już zabraknąć. Według inwestora apartamenty idą jak świeże bułeczki.
Cieszy się on dużym zainteresowaniem klientów, ponieważ jest to bardzo unika, unikalne, są to unikalne rozwiązania, zarówno pod względem funkcjonalności, jak pod względem komfortu dla mieszkańców.
Sky Tower stanie się najwyższym budynkiem w Polsce, deklasując Pałac Kultury o prawie trzydzieści metrów. Dziś to jeden z najlepszych punktów widokowych we Wrocławiu, jednak za trzy lata pałeczkę pierwszeństwa przejmie Sky Tower, który będzie ponad cztery razy wyższy. Arkadiusz Miśta, Puls Raport.